Witam serdecznie na kanale. W dzisiejszym materiale poznasz dziewięć powodów, dlaczego Twój grzejnik grzeje albo tylko do połowy, albo grzeją pierwsze żeberka, a reszta nie. Jak nie dać się spółdzielni mieszkaniowej, jeśli mieszkasz w bloku, bo jak wiadomo dziwnym trafem podzielniki zawsze montują nam na części grzejnika, które dziwnym trafem grzeją. Proszę o pozostawienie łapki w górę oraz do komentowania, gdyż YouTube pozwoli temu poradnikowi na to, że sposoby na problemy z grzejnikiem, jakie przedstawiłem w dzisiejszym filmie, dotrą do szerszej widowni, co pomoże wielu z nas, aby ten problem, a co za tym idzie nasze pieniądze, nie poszły w nasze chłodne kaloryfery. Zapraszam. Witam i o zdrowie pytam. Po raz kolejny scenariusz do tego materiału napisało samo życie i telefony od znajomych. Poradź, powiedz, co mam zrobić, czemu tak się dzieje, jak sobie z tym poradzić. Wróćmy do Twojego zdrowia. Pewnie u Ciebie wszystko ok, ale nie za dobrze mają się Twoje grzejniki. Sprawa tyczy się grzejnika, który częściowo jest ciepły, a reszta wyraźnie chłodniejsza. I mówię tu o zjawisku mającym miejsce w pionie grzejnika, jak też w jego poziomie. Czyli góra grzejnika jest ciepła, a dół chłodny, bądź na odwrót. Góra nie grzeje, a na dole grzejnik jest gorący. I rozwiązanie problemu, gdy grzejnik ma na przykład siedem żeber, z czego trzy są ciepłe, a pozostałe cztery zimne. Taktyka montowania podzielników przez spółdzielnię jest dość znana, ale jest na to rada. Co zrobić, gdy na części cieplejszej jest zamontowany podzielnik, a większa część kaloryfera jest i tak zimna? Proste sposoby, które wykonasz sam, bez udziału wyspecjalizowanych fachowców czy specjalnych narzędzi. Macie tu przykład problemu, jakim się dzisiaj zajmiemy. Jak widzicie, początek grzejnika licząc od zaworu zasilającego, czyli inaczej od termostatu, czyli pokrętła i powrotu jest wyraźnie cieplejsza, reszta wyraźnie chłodniejsza. Lub drugi przypadek, gdy grzejnik na górze jest gorący, a dolna jego część wyraźnie chłodniejsza. Pytanie pierwsze i zasadnicze. Jaka jest różnica tej temperatury między cieplejszą a chłodniejszą częścią kaloryfera? Bo jeśli w górnej części kaloryfer jest cieplejszy o dziesięć do piętnastu stopni Celsjusza niż w dolnej, jest to norma. Grzejnik działa prawidłowo, zgodnie z założeniami producenta. Natomiast jeśli grzejnik na górze jest gorący, a na dole zupełnie zimny, lub pierwsze żeberka są gorące, a reszta zimna, to zapewne występuje jakiś problem. I postaram się pomóc osobom, które mają swoją instalację centralnego ogrzewania, jak i osobom mieszkającym w blokach, gdzie pieczę nad tą instalacją sprawuje spółdzielnia lub firmy jej podlegające.
Przykłady problemów i sposoby rozwiązania. Problem numer jeden. Zbyt wolny przepływ wody w domowej instalacji centralnego ogrzewania. Na pompie obiegowej, służy ona do pompowania wody w instalacjach centralnego ogrzewania, znajduje się najczęściej możliwość zmiany ustawienia prędkości przepływu. Wykonasz to zmieniając bieg pompy na wyższy. Im wyższy bieg, tym szybszy przepływ wody. Taką zmianę możesz wykonać przy pompach starego typu, w starych instalacjach, bo nowoczesne pompy samoczynnie dobierają prędkość do zapotrzebowania instalacji. Wolny przepływ może być również spowodowany zanieczyszczonym filtrem osadnikowym, który znajduje się przed pompą. Problem numer dwa. Zła nastawa wstępna zaworu zasilającego. Śruba czy pierścień nastawy wstępnej znajduje się za głowicą termostatyczną. Głowica powinna dać się odkręcić bez użycia narzędzi, czyli ręką odkręcamy pierścień. Jeśli nie masz tyle siły lub ktoś, kto montował tą głowicę termostatyczną, przykręcił ją za pomocą klucza, odkręć głowicę za pomocą zwykłych żabek. Są różne typy oraz oznaczenia nastaw wstępnych. I tak, można spotkać tylko śrubę na klucz płaski ósemkę z oznaczeniem od jeden do sześciu lub po odkręceniu termostatu pokaże nam się pierścień z oznaczeniami, na przykład litera N oraz cyfry od jeden do siedmiu. Różni producenci oznaczają w różny sposób regulację wstępną. I tak może się zdarzyć, że cyfra jeden wcale nie oznacza ustawień największego przepływu wody, a w drugim typie będzie na odwrót, gdzie im wyższa wartość cyfry, tym więcej wody będzie docierało do naszego grzejnika. Kluczem płaskim zmieniamy nastawienia z jeden na sześć lub na odwrót i obserwujemy, któraś z wartości powinna zwiększyć nam w tym przypadku przepływ wody. A co jeśli mamy pierścień, tak jak widzicie na tej ilustracji? Nastawa odbywa się bez klucza. Łapiemy za pierścień, pociągamy go, przekręcając, nastawiamy wyższe cyfry bądź niższe, względem punktu czy kropki oznaczonego na obudowie zaworu. W teorii jest tak, że najmniejsze wysunięcie tego małego trzpienia na zaworze zasilającym jest równoznaczne z najmniejszym przepływem wody. W efekcie im większa wartość kryzowania zostanie ustawiona, tym woda będzie wolniej przepływała przez zawór, nawet jeśli on będzie w pełni otwarty. Ale spotkałem się już z przypadkami, gdzie te nastawy działały w odwrotny sposób, czyli im większe cyfry, tym zwiększamy przepływ wody. Tak jak powiedziałem, jest wiele typów głowic i tym samym wiele jest oznaczeń, a co za tym idzie, jest wiele rodzajów nastaw.
I naprawdę wierz mi, nie ma reguły, że nastawa, jaka zadziała na siódemce u mnie, zadziała również u Ciebie, bo u Ciebie może to być inna głowica, inna nastawa, inne wartości. Dotyczy to oznaczenia literą N lub na przykład cyfrą siedem, gdzie obydwa wskazania mogą określać maksymalny przepływ wody do kaloryfera. A przecież o to chodzi, bo gdy mamy trzy żeberka ciepłe, a reszta jest chłodniejsza, to ewidentnie za mało wody wpływa z instalacji do naszego grzejnika. Dlatego tymi nastawami możemy regulować i grzejnik w pokoju w bloku, czy inne grzejniki w instalacjach domowych, gdzie pierwsze grzejniki są zawsze zbyt gorące, a im dalej od źródła ciepła, tym grzejniki chłodniejsze. W takim przypadku na pierwszych grzejnikach przymykamy dopływ wody, a na chłodniejszych zwiększamy nastawy, by więcej wody dochodziło do grzejników, które są dalej i nie grzeją w pełni efektywnie. Najprościej dajmy sobie po prostu czas i wypróbujmy różne nastawy, czy to na sześciokątnej śrubie, czy tak jak tu na pierścieniu. I obserwujmy. Reakcja grzejnika na nastawy nie trwa długo, więc nie spędzicie całego dnia próbując różnych wartości nastaw. Warto przypomnieć, że nastawa wstępna ustawiona na wartość jeden lub dwa może spowodować zatkanie otworów w zaworze termostatycznym, na przykład zabrudzeniami, osadami kamiennymi płynącymi w rurach. Problem numer trzy. Brak pełnego przepływu wody, czyli po prostu nieodkręcone do końca zawory powrotu i zasilania. Powód banalnie prosty, szczególnie gdy tego grzejnika nie montowaliśmy sami, był już w naszym mieszkaniu lub zamieniliście kaloryfery na nowszy model. Bądź niedawno był przeprowadzony remont mieszkania i grzejnik musiał być zdemontowany, bo na przykład chcieliście położyć za grzejnikiem gładź szpachlową lub wytapetować. Zawory te znajdują się pod grzejnikiem lub z boku, zależy od modelu Twojego grzejnika. Zawory te w większości, czy to na imbus, czy na śrubokręt płaski, muszą być odkręcone do końca. I tak w przypadku zaworów na imbus uważajmy, by ich całkiem nie wykręcić, bo zalejemy mieszkanie. Jest to niebezpieczne, bo nie damy rady ich wkręcić tak szybko z powrotem z uwagi na gorącą wodę oraz ciśnienie. Odkręcajmy z wyczuciem. W przypadku zaworów na płaski śrubokręt zasada jest prosta i intuicyjna. Kreski, czyli miejsce na śrubokręt, to pozycja naszych zaworów. Jeśli są w poziomie, znaczy, że te zawory są pozamykane. Jeśli są wycięcia w pionie, to znaczy, że mamy otwarty przepływ wody maksymalnie.
Problem numer cztery. Zalegające zabrudzenia w dolnej części grzejnika. Z taką sytuacją możemy się spotkać, gdy instalacja ma już kilkanaście lat. Wówczas w dolnej części grzejnika mógł nagromadzić się brud, który ogranicza przepływ wody. Należy wówczas przepłukać grzejnik. Czynność, którą możemy wykonać samemu. Najpierw zakręcamy zawory, spuszczamy wodę z grzejnika, demontujemy grzejnik i przepłukujemy go pod ciśnieniem. Problem numer pięć. Instalacja po montażu nie została wyregulowana. Przy nowej instalacji należy zwrócić uwagę na odległości poszczególnych grzejników od źródła ciepła. Należy zrównoważyć przepływ w grzejnikach, aby równomiernie ciepło dotarło do każdego z nich. Tu również chodzi o nastawy wstępne poszczególnych grzejników. Ten problem częściej występuje przy grzejnikach podłączonych równolegle, a nie z rozdzielacza. Pompka obiegu grzewczego najłatwiej ma przepompować wodę grzewczą przez najbliższe grzejniki. Możesz tego uniknąć stopniowo zmniejszając nastawę od grzejnika zamontowanego najdalej, na przykład nastawa osiem, do grzejnika najbliżej, na przykład nastawy trzy bądź cztery. Problem numer sześć. Wadliwa lub źle dopasowana głowica termostatyczna. Co prawda rzadko spotykana awaria, ale jednak też niekiedy występująca, którą bardzo łatwo zweryfikować. Przede wszystkim należy sprawdzić, czy głowica termostatyczna jest zamknięta. Ustawiona na gwiazdce, jest to tryb uniemożliwiający zamarznięcie wody w grzejniku i tylko do tego służy. Prawidłowa nastawa do ogrzewania to ustawienie jej w zakresie od jeden do pięciu lub sześć, w zależności od producenta. Każda cyfra odpowiada innej temperaturze i możesz to sprawdzić w instrukcji obsługi. Jeśli to nie pomaga, musisz zdjąć głowicę i poczekać do czasu, aż grzejnik zacznie grzać. Gdy grzejnik zaczyna robić się ciepły, oznacza to źle dopasowaną głowicę lub jej uszkodzenie i po prostu czas na wymianę głowicy termostatycznej. Problem numer siedem. Zapowietrzony grzejnik lub instalacja grzewcza. Kolejnym z powodów, przez który grzejnik może nie grzać lub grzać do połowy, jest zapowietrzenie. Do zapowietrzenia dochodzi najczęściej podczas prac modernizacyjnych wykonywanych na istniejącej instalacji. Odpowietrzenie to usuwanie z grzejnika zalegającego powietrza, które utrudnia lub całkowicie blokuje przepływ wody przez kaloryfer. Zanim podejmiesz próbę odpowietrzenia grzejnika, powinieneś zaopatrzyć się w kluczyk do odpowietrzania.
Można to zrobić również płaskim śrubokrętem. Przyda się też jakieś naczynie, kubek czy szklanka. Odkręcamy termostat na maksa i zabieramy się do odpowietrzania. Odpowietrzenie nie zadziała w pełni, jeśli będziemy mieli zakręcony kaloryfer. Odkręcamy odpowietrznik, który znajduje się po przeciwległej stronie grzejnika niż nasz termostat, czyli pokrętło. Jeśli usłyszymy syczenie, znaczy, że nasz grzejnik ma powietrze w sobie i po prostu wystarczy poczekać, aż zamiast syku powietrza pojawi nam się stróżka wody. To znak, że usunęliśmy powietrze z grzejnika i jest już w nim sama woda. Dokręcamy z powrotem nasz odpowietrznik i po robocie. No dobrze, a jak odpowietrzyć kaloryfer żeliwny? Jak wiemy, w większości przypadków grzejniki żeliwne nie posiadają ręcznych i automatycznych odpowietrzaczy. Narzędzia, jakie będą potrzebne, to dwa nastawne klucze płaskie oraz miskę, którą umieścisz pod krańcem kaloryfera. Następnie zamknij zawór termostatyczny, w większości przypadków będzie to pozycja zero. Poluzuj śrubunek o niepełny obrót, jednocześnie uważaj, aby nie wytworzyć zbyt dużej szczeliny. W tym miejscu warto zwrócić uwagę na fakt, że powietrze oraz woda będą się wydobywać z grzejnika na pełnej powierzchni śrubunka. Jeśli za bardzo odkręcisz śrubunek, woda może wypływać zbyt intensywnie, a strumień okazać się trudny do opanowania. Odkręcanie śrubunka przerwij natychmiast, gdy tylko usłyszysz odgłos wydobywającego się ze środka powietrza. Śrubunek zakręć, gdy ucichnie syk powietrza, a z wnętrza kaloryfera będzie się już wydobywała wyłącznie woda. Odkręć termostat i już możesz się cieszyć odpowietrzonym grzejnikiem. Problem numer osiem. W domowych instalacjach sprawdzaj ciśnienie wody w instalacji. Zbyt niskie ciśnienie wody w instalacji spowoduje wyłączenie się kotła podczas odpowietrzania i pojawi się błąd. To nic strasznego, ale w łatwy sposób można tego uniknąć. Przed rozpoczęciem odpowietrzania dopuść wody do maksymalnego zalecanego ciśnienia w instalacji i monitoruj to również po każdym odpowietrzeniu grzejnika. Problem numer dziewięć. Grzejniki w bloku i regulacja instalacji. Na częściowe grzanie kaloryfera mają też wpływ zawory podpionowe.
Czyli źle wyregulowana instalacja w bloku. Bo jeśli żaden z powyższych sposobów nie dał rezultatu, macie pół kaloryfera gorącego, gdzie zamontowała spółdzielnia podzielnik, a reszta grzejnika jest zimna i summa summarum płacicie za ciepło niby całego grzejnika, a w sumie grzeje tylko jego część. Warto zgłosić ten problem do zarządcy naszej instalacji i taką regulację na zaworach podpionowych winien przeprowadzić bez łaski. W końcu płacicie za to ciepło. Wy się wywiązujecie, więc oni też powinni. Tak więc jeśli pomogłem tym materiałem, bardzo się cieszę. Sam widzisz, ile jest czynników i jaki mają wpływ, jeśli grzejnik nie grzeje w pełni. Sam widzisz, że zanim wezwiesz fachowca, sam możesz zdiagnozować przyczynę, czy postarać się ją usunąć. I taki był cel tego materiału. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do komentowania. Jeśli ten materiał się przydał, zostaw łapkę w górę. Im więcej łapek, tym ten film dotrze do większej widowni, która być może walczy z tym problemem i nie bardzo może lub nie wie, jak sobie z nim poradzić. Zapraszam do mojej zakładki wideo, gdzie nagrałem już dla Was inne poradniki. Zapraszam do subskrypcji kanału. Nie ominą Cię kolejne odcinki, jakie dla Was mam przygotowane. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Hej!